Ekspresu. W ekspresowym tempie chcę poinformować, że od połowy grudnia najważniejsze programy Telewizji Polskiej emitowane naziemnie będzie można oglądać tylko w nowym standardzie nadawania. Przełączenie na nowy standard nastąpi w dwóch terminach, piętnastym i dziewiętnastym dniu grudnia. Po tym czasie proszę sprawdzić, czy nadal odbierają Państwo kanały Telewizji Polskiej. Brak sygnału lub zamiana pozycji na pilocie oznacza, że należy przestroić swój dekoder lub telewizor. Więcej informacji pod numerem infolinii dwadzieścia dwa dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć osiemset osiemdziesiąt osiem lub na stronie telewizja naziemna kropka p l.
We're dashing through the snow in one horse open sleigh. Oh, the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirit bright. Oh, what fun it is to sing and a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Wszystkiego dobrego.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Boże Narodzenie to czas, gdy świat ogarnia radość.
A ludzkie serca otwierają się na drugiego człowieka.
W tej ciepłej i pełnej miłości atmosferze przyłącz się do naszej akcji Reklama Dzieciom.
W pierwszy dzień świąt o godzinie dwudziestej proszę, obejrzyj specjalny blok reklamowy.
Z którego dochód w całości zostanie przeznaczony na pomoc dzieciom, które najbardziej potrzebują wsparcia.
Razem możemy zrobić coś naprawdę wyjątkowego.
Córka nadal mnie potrzebuje, ale nie mogłem jej pomagać z powodu drętwienia i mrowienia dłoni i stóp, co może być skutkiem uszkodzenia nerwów. Zacząłem codziennie brać lek Neurobion Advance, żeby złagodzić te objawy. Zawiera on witaminy B jeden, B sześć i B dwanaście, które aktywują, regenerują i chronią nerwy. I znowu mogę pomagać.
Powiedz tak zdrowszym nerwom. Neurobion Advance. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czujesz, jak stres cię przygniata? Przez nerwy chodzisz najeżony? Waluset szybko przywraca spokój. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Też tak masz? Nadmiernie wypadające i cienkie włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max. Biotebal Max to lek zawierający jedyną aktywnie działającą biotynę, czyli debiotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budulec włosów. A efekt zobaczysz już po czterech tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotebal Max. Silniejsze włosy w cztery tygodnie.
Idę, żebyśmy w święta byli naprawdę razem.
Idę, bo czy święta trzeba spędzać za stołem?
Idę, bo ja też lubię spędzać ten czas z rodziną.
Idę z moim Antkiem, żeby nie było pytań, czy kogoś mam. Bo mam.
Świąt rodzinnych, zdrowych, domowych i na wyjeździe. Z prawdziwym śniegiem i bez zbędnych pytań. Życzy wszystkim Biedronka.
Idę, bo my też przecież świętujemy. Wesołych świąt!
Rozmawialiśmy z pacjentami cierpiącymi na reumatyzm i artretyzm.
Już od dłuższego czasu nie mogłam się swobodnie poruszać, ponieważ ból reumatyczny w kolanie był bardzo silny. Pomógł mi dopiero ten żółty krem z apteki.
Dolgit Krem działa dokładnie w miejscu bólu u pacjentów z reumatyzmem i artretyzmem.
To wspaniałe uczucie znów poruszać się bez bólu.
Krem Dolgit.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W świecie bardziej velo każdy może zostać takim świętym Mikołajem, jakim zawsze chciał być.
Sprawdź, jak to jest.
Zostać najlepszym Mikołajem. Weź kredyt gotówkowy na święta, a pierwszą ratę możesz spłacić za trzy miesiące. R R S O trzynaście przecinek dwa procent. Velobank. Wybierz świat bardziej velo.
Pan powinien mieć restaurację. Mam.
W planach.
Bo Lotto pomaga. W mniejszych i większych planach. Mm, tanie na szóstkę.
Masz plan? W kumulacji Lotto sześć milionów złotych.
Świąteczny czas, świąteczny czas, kochani krewni są wśród nas. Ciocia Basia bardzo chce od roku z Anią swatać mnie, a mama wypatruje wciąż tych wnuków dość uparcie.
Mam do ciebie ważne pytanie. Jesteś szczęśliwy?
Dobra rozmowa jest najlepszym prezentem na święta. Niech nas dobra sieć łączy.
Masz cukrzycę? Często zastanawiasz się, jak to, co jesz, wpływa na twój poziom cukru? Z Freestyle Libre dwa łatwo to sprawdzisz. Sensor automatycznie mierzy cukier co minutę, a wyniki aktualizowane są na bieżąco na twoim telefonie. Bez nakłuwania palców. Kontroluj cukrzycę łatwo i dyskretnie. Zapytaj swojego lekarza lub dowiedz się więcej na w w w kropka libre kropka p l. Wyrób medyczny objęty rozszerzoną refundacją N F Z od pierwszego stycznia. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Też kręci was jedzenie? Tu rundka na śledzika, tam pędem coś na ostro, a potem ciśniecie na żeberka z kapuchą. Prosta droga do zgagi i niestrawności. Od razu weźcie Famotydynę Ranigast. Jedyny taki lek, który działa szybko i długo. A wy jedziecie dalej. Może dacie radę przyjąć jeszcze puchar. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Famotydyna Ranigast. Najszybszy długodystansowiec na zgagę.
To jest Ewa i Piotr. Mają swoje rytuały. Codziennie piją Litorsal Senior Plus. Dlaczego? Bo dbają o dobrą formę. Dla siebie i najbliższych, o nawodnienie organizmu i prawidłowe krążenie. I o odporność, niezależnie od pory roku. Litorsal Senior Plus zawiera kompleks cennych elektrolitów i minerałów oraz witaminę D skomponowany specjalnie dla osób starszych. Litorsal Senior Plus. Szklanka energii dla seniora. Wypróbuj również Litorsal w saszetkach.
Najświeższe lokalności. Święta za pasem, a w Lewiatanie lokalne ceny.
Na przykład kawa mielona Jacobs Kronung dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, Pepsi lub Pepsi Max półtora litra pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Lewiatan. Najświeższe lokalności.
Nowa gwiazda kosza? Nie, po prostu lepiej spała. Nowy ideał faceta? Nie, po prostu lepiej spał. Numer jeden na świecie. ZzzQuil Natura. Żelki z melatoniną pozwolą Ci aż przez trzydzieści nocy zasypiać w zgodzie z naturą. A kto lepiej śpi, może osiągać więcej. ZzzQuil Natura. trzydzieści nocy w zgodzie z naturą.
Na wspólne gotowanie z Karolem Okrasą zaprasza Lidl, sponsor programu.
Was następnym razem? Tego dowiecie się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa pa!
Za wspólne gotowanie z Karolem Okrasą dziękuję Lidl, sponsor programu.
Za chwilę śmierć Boryny w serialu Chłopi.
Szanowni Państwo, jestem bardzo szczęśliwa i wzruszona, że mogę zaprosić Państwa na koncert świąteczny nieco inny niż te, które oglądacie od lat. Magicznie, bajkowo, baśniowo i przede wszystkim piękna muzyka.
Edyta Górniak. Świątecznie. W Boże Narodzenie o osiemnastej dwadzieścia pięć w Jedynce.
Do zobaczenia.
Boże Narodzenie to czas, gdy świat ogarnia radość.
A ludzkie serca otwierają się na drugiego człowieka.
W tej ciepłej i pełnej miłości atmosferze przyłącz się do naszej akcji Reklama Dzieciom.
W pierwszy dzień świąt o godzinie dwudziestej proszę, obejrzyj specjalny blok reklamowy.
Z którego dochód w całości zostanie przeznaczony na pomoc dzieciom, które najbardziej potrzebują wsparcia.
Razem możemy zrobić coś naprawdę wyjątkowego.
Zatkany nos? Sięgnij po Otrivin Menthol. To mgiełka, która działa szybko. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Otrivin Menthol. Aplikuj łagodnie, oddychaj swobodnie.
Gdzie szukać dekoracji na święta? W Castoramie. Najróżniejsze bombki, błyszczące łańcuchy czy światełka w różnych stylach i kolorach.
A do świąt dostaniesz pięćdziesiąt złotych zwrotu na kupon za każde wydane trzysta na choinki i dekoracje świąteczne.
W sklepach i na castorama kropka p l.
R T V Euro A G D. Teraz w euro najlepsze świąteczne okazje. A dodatkowo jedna lub dwie raty gratis i do marca nie płacisz. Smartfon Infinix dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć. Zmywarka Bosch dwa tysiące sześćset czterdzieści dziewięć. W sklepach i na euro kropka com kropka p l.
W loterii świątecznej aż milion zakładów Lotto do wygrania, a także nagrody pieniężne po pięćset, pięć tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy i nagroda główna sto tysięcy złotych.
Lotto już rusz.
Kochanie, w tym roku pójdzie nam szybciej. Patrz. Jestem przygotowany.
Może ta? Idealna dla państwa.
Tak, to ta.
O, to już.
Spokojnie. Jeszcze bombki, lampki, łańcuchy.
Już dziś odwiedź legendarny świąteczny jarmark Obi, gdzie czekają na Ciebie piękne jodły kaukaskie aż do dwóch i pół metra wysokości za jedyne czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. A do tego mnóstwo świątecznych dekoracji w super niskich cenach. Zrobisz to z Obi.
Masz cukrzycę? Często zastanawiasz się, jak to, co jesz, wpływa na twój poziom cukru? Z Freestyle Libre dwa łatwo to sprawdzisz. Sensor automatycznie mierzy cukier co minutę, a wyniki aktualizowane są na bieżąco na twoim telefonie. Bez nakłuwania palców. Kontroluj cukrzycę łatwo i dyskretnie. Zapytaj swojego lekarza lub dowiedz się więcej na w w w kropka libre kropka p l. Wyrób medyczny objęty rozszerzoną refundacją N F Z od pierwszego stycznia. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Skomplikowane? Lepiej prościej. Prince Polo. Po prostu doskonałe.
Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan, który szybko uspokaja pracę jelit. Stoperan na sto procent z tobą.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wpadnij do Media Expert po piętnastocalowego MacBooka Air turbo dopalanego chipem M dwa i z wielkim wyświetlaczem Liquid Retina. MacBook Air jest zdumiewająco smukły i lekki, a bateria starcza nawet na osiemnaście godzin. Teraz w Media Expert MacBook Air piętnaście cali w ratach zero procent już za niecałe czterysta trzydzieści złotych miesięcznie. A do tego sprawdź opcję odkupu Twojego starego komputera. Do wyceny dodamy pięćset dwadzieścia cztery złote. Media Expert.
Idę, żebyśmy w święta byli naprawdę razem.
Idę, bo czy święta trzeba spędzać za stołem?
Idę, bo ja też lubię spędzać ten czas z rodziną.
Idę z moim Antkiem, żeby nie było pytań, czy kogoś mam. Bo mam.
Świąt rodzinnych, zdrowych, domowych i na wyjeździe. Z prawdziwym śniegiem i bez zbędnych pytań. Życzy wszystkim Biedronka.
Idę, bo my też przecież świętujemy. Wesołych świąt!
Moje wnuki zawsze wiedzą, jak mnie uszczęśliwić. Jestem Marek i przez trzydzieści lat byłem inżynierem w największej polskiej firmie paliwowej. Moja żona żartowała, że nasze życie ma piękny zapach paliwa. Byłem szczęśliwy, ale wiedziałem, że nasza firma ma większy potencjał i miałem rację. Orlen to dzisiaj międzynarodowy koncern. Lubisz te stacje? Jest ich coraz więcej. Orlen to także sześć rafinerii oraz flota gazowców, dzięki którym gaz trafia do naszych domów. Produkuje energię z wiatru i ze słońca, a już wkrótce także z atomu. Orlen wytwarza też nawozy dla polskich rolników. Bez zaangażowania Orlenu trudno sobie wyobrazić polski sport czy kulturę. To naprawdę wielka sprawa. Jestem dumny, że jestem częścią tej historii. Zresztą nie tylko ja.
Orlen. Dla Polski.
Nagłe wezwania są zmorą wielu mężczyzn. Normalne funkcjonowanie może blokować ucisk powodowany przez prostatę. Prostamol Uno spowalnia jej rozrost i pomaga kontrolować oddawanie moczu. Wezwij Prostamol Uno i odzyskaj kontrolę. Po męsku. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Sponsorem programu jest producent Xerostemin, wyrobu medycznego na suchość w jamie ustnej. Xerostemin.
Sponsorem programu jest producent lizaków Chupa Chups.